Cześć, tu Aleks i witam Was w ten piękny zimowy dzień w trzecim już odcinku Stajnia Marzeń Zimowy Rajd. I tak, jesteśmy obecnie gdzieś koło tego wyścigu Lisy. Tylko muszę się dokładnie zorientować, gdzie <laughs> trafiłam. I mam taki plan, żeby pojechać sobie znowu ten wyścig, bo mi totalnie nie wyszedł, bo się pogubiłam w tym lesie. Totalnie to wszystko nie wyszło. Tak. Okej, co to było? Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu ja nie jestem na linii startu? Halo? To jest linia startu? Nie, to nie jest linia startu. Linia startu. Co się dzieje? Ui! Nie no, cudownie. Powiem wam, cudownie. Cudownie. Pięknie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nie, ja się stąd nie wydostanę teraz. Nie wydostanę się stąd. Nie. Nie wyjdę z tej wody, jak już wpadłam. No kurczę. No nie, no. Muszę poczekać, aż skończy mi się checkpoint, ale to będzie trwało 25 minut! Sekund znaczy. Sekund. Na szczęście, ale jakby... No nie, no, no nie! Muszę jeszcze jechać jeszcze raz ten wyścig. Ui! Wreszcie się udało!
Okej, muszę odebrać zadanie. Dobra robota, naprawdę umiesz jeździć. Zastanawiam się, czy masz szansę na medal. Jak sądzisz? Oczywiście, że nie. Nie no. Brązowy i srebrny to jak zwykle pewnie zaliczę, ale złotego postaram się. Naprawdę się tym razem postaram, bo to nie może być tak, że ja wszystko failuję tutaj w tej grze. Nie może tak być. W ogóle mam pytanie. Bo zastanawiam się, czy może nie zrobić więcej jakby przeróbek postaci z SSO w Simsach. Bo zrobiłam już swoją postać i jakoś mi się to spodobało. I zastanawiam się, czy nie zrobić tego więcej, że na przykład, nie wiem, jeźdźców duszy czy coś. Jeśli coś takiego by się wam spodobało, to możecie mi napisać w komentarzu. Pewnie nikt mi nie napisze, ale zawsze warto zapytać. I mamy brązowy medal. Jadę szybciutko po srebrny. I jest także medal srebrny, ale zauważyłam, że mój koń nie ma już zamiaru cwałować. I ja naprawdę nie mam pojęcia czemu, bo ciągle wyskakuje mi ten komunikat, że mój koń jest zaniedbany, się źle czuje, czy cokolwiek. I no, może ma trochę mało tych pasków pełnych, ale jak miał paski pełne, to też nie było za dobrze. No, nie wiem, jakby i tak musimy pojechać do sklepu, kupić jedzenie dla tego konia, bo nie kupiliśmy jedzenia dla konia. Ja uważam to za duży błąd, nie wiem czemu tego nie kupiłam. I nie kupiliśmy lepszych ubrań, bo zapomniałam też oczywiście, że można sobie kupić lepsze ubrania. I tego nie zrobiłam, jak to ja. Ale dobrze, zagadałam się. Idziemy odebrać srebrny medal. I cóż, jeszcze tu wrócimy. Niestety będziemy musieli tu wrócić. Znaczy, ja będę musiała jeździć po tej krainie, po tej mapie dużej, głupiej, bez podwózek. Ech, trudno. Sama się w to wpakowałam. Masz dla mnie tylko złoty medal? Nie, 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 to nie chcę. <laughs> Nie chcę złotego medalu. Okej, co my tu mamy? Jedźmy do Kati. Bardzo chcę jechać do Kati. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to... Bardzo mnie to... Bardzo mnie to co? Straciłam słowo, przepraszam.
W ogóle nie wiem, czy da się to jakoś zauważyć, że mam teraz inny mikrofon, czy da się to usłyszeć w dźwięku, bo znalazłam jakiś u siebie w domu i po prostu sprawdziłam, czy działa, no i działał. I go teraz używam. Cześć, Katia! Moja miłość. Jezu, ona jest taka ładna. A co dla mnie masz? Henrietta cię przysyła? Miło cię poznać, Aleksandrina. Chciałabyś może... Nie, chciałabyś więc dowiedzieć się czegoś o konkursie 6 przeszkód? To trudna dyscyplina. 6 przeszkód, jedna za drugą, a każda kolejna jest coraz wyższa. Zgłoś się do mnie, gdy będziesz gotowa spróbować. Jestem gotowa spróbować, tak. To jest moje marzenie na ten czas. Gotowa na 6 przeszkód? Świetnie, to dobry trening przed pokazem. Pamiętaj tylko, czego się nauczyłaś w dolinie, a wszystko powinno pójść dobrze. Pamiętaj, że czas jest liczony aż do przejścia przez ostatni punkt kontrolny. Okej. Brzmi ciekawie. Upsi! Strąciłam poprzeczki. Upsi, upsi. Ale ogólnie udało mi się to zaliczyć i jakby wszystkie nie są trudne, z wyjątkiem ostatniej. Ostatniej ja nie wiem, jak ją <laughs> przeskoczyć, tak szczerze. Nie no, na pewno się da, ale no, to się jeszcze da przeskoczyć, ale tej ostatniej tak, no miałam z tym problemy, no strąciłam te poprzeczki, no, niestety. Prawie bezbłędnie, no prawie. Ale jest dobrze, widzę, że już pojęłaś podstawy. Zgłoś się do mnie, gdy zechcesz walczyć o medale. Kim bym była, gdybym nie spróbowała? Na pewno nie sobą. Udało mi się bez żadnego strącenia poprzeczki. Jestem z siebie taka dumna. O wow! A to dopiero brązowy medal. Zobaczymy, czy mnie stać na więcej. Ups. Dobra robota. Jeden krok naprzód na drodze do mistrzostwa. Dziękuję, dziękuję. Nie zsiadaj z tego konia. Idziemy po srebro. Ciekawe, kto potem poleruje te wszystkie medale, no bo o srebro trzeba jednak dbać. Chociaż myślę, że to musi być przyjemne uczucie, tak polerować medal, którego samemu się zdobyło. Nie wiem, nie zdobyłam żadnego. Nie wiem, jak to jest, ale tak tylko sobie myślę.
Ui! Naprawdę jestem z siebie dumna. Zobaczymy, jaki jest limit czasowy na złoty medal, bo jak mniej niż 18 sekund, to się nie wyrobię. Na pewno się nie wyrobię, jak mniej niż 18 sekund. Tylko sobie zobaczymy. 15 sekund. Nie, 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 nie. Ja mogę spróbować, ale to nie wyjdzie. No i czas minął, zanim zdołałam dojechać jeszcze do ostatniej przeszkody, więc no nie. To tak nie wyjdzie. Po prostu nie. Więc musimy sobie zostawić jeszcze raz znowu ten wyścig tutaj u Kati. Kolejna zostawiona rzecz. I myślę, że teraz pojedziemy znowu do... Jezu, chciałam powiedzieć do stajni Murland. To nie jest stajnia Murland. Co to jest za stajnia? To tam, gdzie był ten Eric Love. Nie pamiętam totalnie, jak to się nazywało. Ale no, ta stajnia początkowa, gdzie wylądowaliśmy na samym początku. Przy okazji tam blisko jest sklep, to możemy się wyposażyć w jakieś rzeczy. Gdzieś zabłądziłam. Co ja tutaj robię w ogóle? Czy ja się stąd wydostanę? To jest pytanie, które mnie teraz interesuje. Ui, udało się! O, jaki ślizg. To było interesujące. I jak się nazywa ta stajnia w ogóle? Co to jest? Co to jest? Nie pokazali. Powinny być te takie powiadomienia, że wkraczam na jakiś obszar czy cokolwiek. Nie wiem, tam coś powinno być, ale cóż. Alarm. Szkodniki? Tutaj? Co robić, co robić? Muszę je jakoś powstrzymać. Dziękuję za ostrzeżenie, Aleksandrina. I co dalej? Złap je. Kolejny mam łapać? W porządku. Czas przygotować się na inwazję gryzoni. Oto 5 pułapek, które musisz porozstawiać w najlepszych dla nich miejscach. Słyszysz mnie? Chcę wyłapać te szkodniki, gdy tylko się tutaj zjawią. Oczywiście. Oczywiście, że porozstawiam dla ciebie pułapki. To będzie przyjemność po mojej stronie. <laughs> Tylko żebym potem sama w niej nie wpadła, bo kto dołki kopie, ten sam w nie wpada. To zostawię pułapki, ten sam w nie wpada. Ale jestem dzisiaj elokwentna.
Okej. Postawiliśmy pułapki na szkodniki. Tutaj niewinne gryzonie, które niczego złego nie zrobiły w swoim krótkim życiu. Ale dobrze. Dobra robota, ale mam wrażenie, że to może nie wystarczyć. Czegoś mi tutaj brakuje. Gdzie jest to zadanie? Tutaj, tutaj. Czemu nie mam tego wskaźnika? Uuu, halo, dzień dobry. O Jezu. Bez przynęty nie ma zwierzyny. No jasne, ser w pułapkach musi być ser. Inaczej te małe stwory nawet nie zwrócą na nie uwagi. Czy mogłabyś przejechać się do Antoniego i spytać o ser? Oczywiście, że przyjadę się do Antoniego. Przynajmniej będę miała dobry powód, żeby jechać przez ten most tak daleko do sklepu. Bo w sklepie musimy też kupić rzeczy dla siebie oczywiście. Tak, jedziemy, jedziemy tam. Ui, zakupy! Ser, chwileczkę już sprawdzam. Czy on mi powie, że nie ma... On mi właśnie powie, że on nie ma sera w tym swoim zapyziałym sklepie. Trudno, zostawiamy zadania na za chwilę. Zostawiamy zadania na po zakupach. Najpierw trzeba się obkupić. No co to za dziura, jak nie mają nawet sklepu? Dobrze, musimy kupić siano. Siano, bo jest tańsze. Tak. Nie będziemy marnować pieniędzy na jakieś jedzenie dla konia. Pff. No dobra, jeszcze jedno, no. Więcej nie. I co jeszcze? I co jeszcze? Jakieś ciuszki, właśnie. Trzeba kupić jakieś ciuszki. Bo jakieś z dobrymi statystykami. Toczek, świetny. Cena 45, jazda plus 4. Kurczę. Same drogie rzeczy. Same drogie. Zimowy żakiet. Jak on wygląda? I jak... Nie dowiem się. Nie dowiem się nawet, jak to wygląda. No tak, tutaj nie ma tak łatwo. Coś dla konia? Może nie. Profesjonalna derka dla początkujących, doskonała. Wytrzymałość plus 6. A my jaką mamy? Chwila, jaką my teraz mamy właśnie?
My mamy derkę dla początkujących bez niczego. No dobrze, to kupimy tą wytrzymałość plus 6. O. Tak, jak ją kupić? Halo, halo? Jak ją kupić? Chyba muszę otworzyć plecak. No i za dużo kart tu się nagle zrobiło. Tak, chcę kupić ten przedmiot. Chcę to wymienić. Jak w ogóle wygląda ta dereczka? Czymś się różni? Uuu, różni się, ma taką kratkę. I to, i to. Rękawiczki. No nie wiem, rękawiczki może nie. Zastanawiam się nad tym toczkiem. Ale chyba bardziej się opłaca kupić ten żakiet. Chociaż tyle pieniędzy. Ale jednak takie statystyki, że chyba go kupię. Tak. I teraz zamianka. No nie powiem, żebym była tutaj jakąś fashionistką. Ustalam nowe trendy. Raczej właśnie <sighs> wyglądam jak lump. Ale dobrze, pominijmy ten fakt. Wydaliśmy dużo pieniędzy, mamy trochę większe statystyki, lepsze statystyki już teraz. Co możemy jeszcze zrobić? O, właśnie wiem już, co możemy jeszcze zrobić. Możemy nakarmić naszego konia, właśnie, po to ja kupiłam to siano, żeby je użyć. Koniu, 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 panie koniu. Panie czy pani? Jak zwykle w Star Stable nic nie wiadomo. Jedz, jedz, jedz. Żryj, żryj, żryj. Co, jeszcze wodę może? Tak, bo pasek wody ci się też skończył. Tutaj niedaleko mamy studnię, to akurat sobie jeszcze napełnimy. I pij, koniku. Możesz pić ile chcesz. Ale tylko napojów bezalkoholowych. No dobrze, co jeszcze? Mam wrażenie, że ja będę jeszcze potrzebować więcej tego siana, a chyba nie będę cały czas tutaj wracać, więc z bólem serca wydaję te pieniądze. Ale niestety głupi koń jest ważniejszy. Jego dobre samopoczucie, jego zdrowie jest ważniejsze od wartości materialnych.
A aż mi łezka poleciała. Dobrze, koniu, czy teraz czujesz się dobrze? Jeszcze pojadę napełnić to wiadro. Nie mówcie mi, że ta studnia nie działa. Ta studnia musi działać. Czemu mi nie działa ta studnia? Halo? No co za studnia? Co za głupia studnia? No i ja nie wiem co... No. Mam dość tej gry na dzisiaj, ale dobrze. Jeszcze zrobimy jakieś zadanie Antoniego.
Hey, tai.
Witaj, Aleksandrina. Podobno mieszkańcy Cape Point mają kłopot z inwazją gryzoni. Oto trutka na szczury, którą możesz zawieźć Jacquesowi. Jacquesowi. I ja... Nie umiem francuski. Zapas wystarczy dla wszystkich. Oczywiście. Gdzie to jest? Powiedz mi tylko. Uuu, nie, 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 nie. Nie jedziemy tam teraz. Nie, nie, nie. Nie zmusisz mnie do tego. W pogoni za serem.
Today.
Przepraszam, nie mam sera ani odrobinki. No jaki głupi. Spytaj tego samego gościa w Cape Point. Może u niego coś się znajdzie. Nie mówcie mi teraz, że musimy jechać do wioski Cape Point, która jest na drugiej stronie mapy. Zaraz umrę. Zaraz umrę, naprawdę.
Hey, tai.
Witaj, kochaniutka, mam coś dla pana na zamku, tego enigmatycznego myśliciela pana Sandsa. Uuu, pan Sands. Ciekawe. To wyjątkowo wykwintne danie mojego pomysłu. Mam nadzieję, że będzie mu smakowało. A gdzie jest teraz? Gdzie to jest w ogóle? Nie, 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 tam też nie jedziemy. Co ty sobie wymyśliłeś w ogóle? Antoni, nie lubię cię od dzisiaj. Wcześniej nawet też ci nie mówiłam, ale nie, nie lubimy się od teraz. Jak ty mi dajesz zadania, do których muszę jeździć przez pół mapy, to ja nie jestem w stanie zdobyć się na szacunek dla siebie. Dla ciebie, dla siebie jestem w stanie. Za dużo dzisiaj gadam, co ja w ogóle robię.
Dobrze, tak. Kochani moi, ja myślę, że ja będę już chyba kończyć ten odcinek, ponieważ mam wrażenie znowu, że nagrywam już strasznie długo, popatrzyłam nawet na zegarek chyba ponad godzinę. To i tak zredukuje się do tych 20 minut, spokojnie. A więc tak, do następnego.